Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy w Wośnicach, kontynuujemy polską serię. Jak widzicie, ja sobie tutaj hasam po gospodarstwie. W tle dalej pracownik męczy tą nieszczęsną kiszonkę, którą zaczęłam w poprzednim odcinku bodajże, potem próbowałam skończyć na live'ie, ale to jeszcze dużo pracy przed nim. A może i przede mną. Zaraz zobaczymy, co będziemy robić. Myślę, że odcineczek będzie się opierał właśnie na tej kiszonce, sprzedaży, zarabianiu hajsu i zobaczymy, co będzie dalej. Wy koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale. Już tak niewiele brakuje do 1000. Zostawcie tego subika. I co? Zaczynamy. <laughs> Myślę, że przydałoby się skombinować naczepę do zbierania już tych tutaj pięknych bel. Ogun w ogóle tu zostawił kawałek, będę musiała potem to zebrać albo oleje, to zobaczymy. To będzie trzeba wypożyczyć jakąś przyczepkę. Wiecie co? Chcę przyczepę z autoloadem. One chyba tu były? W lawetach? Nie. To chyba nie było tutaj. Kurczę, musiałabym zapytać Demisia, bo on ostatnio pokazywał właśnie taką fajną przyczepę do zbierania i fajnie potem się wyrzucało. Nie wiem, czy nie była ta. Chyba nie. Dajcie mi chwilę. Okej, już mamy tam ogarniętą tą przyczepkę. Pojedziemy sobie teraz po nią. Nie tym. Może tym pojedziemy. Sobie jedziemy sobie do sklepu po przyczepę i będziemy zbierać. A nasze miotki coś tam poprodukowały, już widzę. Troszkę. Będziemy te bele po prostu sobie już zgarniać po drodze. Współpraca pełną parą, wiecie, we dwoje to zawsze lepiej się pracuje. Ja się śmieję, że na serwerze zawsze taka współpraca jest i potem jak mam wchodzić sama na swój save, to mam takie, ale jak to? W jedną osobę się nie da tej pracy wykonać. Ogólnie to da się, wiem, że się da, ale wiecie jak to jest. Człowiek się przyzwyczaja i potem ciężej. A jestem już po nagrywkach pierwszego odcinka, który wy widzieliście wczoraj z No Man's Landu i powiem wam, że jestem zachwycona. W sensie strasznie podoba mi się ta, mam nadzieję, że on udźwignie tą przyczepę, koncepcja tworzenia wszystkiego od zera i w ogóle super, żeś to zrobiła. Super, żeś to zrobiła po prostu.
No cofaj, ziomek. Okej, jedziemy. Nie, no będzie powoli jechał, ale da radę. Silny chłopak jest. W sensie traktor. Żeby nie było. I nie wiem, czy będę po tych polach, jak tu mam ten, ale dobra, już nieważne, nieważne. Głowa mnie dzisiaj boli strasznie, widzowie, ta pogoda była taka piękna. Chyba 24 stopnie, ale powiem wam, że te 24 stopnie nagle tak, jakby z dupy przy tym, jak teraz było po 15, 13, to na moje ciśnienie i na mój łeb to po prostu działa jak nie wiem co. Bardzo źle to działa. Dobra. B. On tam trochę tej trawy zostawia, ale już dobrze, niech mu będzie. Nie musi być idealnie. Tylko trawa. Te przyczepy z autoloadem są genialne. No geniusz to po prostu wymyślił. Tak, wiem, że została tam jedna, zaraz po nią pojadę. Tak jakby niektórym z was to kuło w oczy. Zgarniemy sobie je. Zaraz je wywieziemy może, chociaż nie, bo w wrześniu ta kiszonka to będzie gówno warta. Zaraz zobaczymy, kiedy będziemy mogli ją wywieźć. Śmieszne to jest takie slalomowe jeżdżenie, żeby wszystko <laughs> zebrać. I tak nie wszystko się zmieści, jeszcze tylko dwie się zmieszczą. Ostatnią tam z tyłu zgarniemy, a resztę za chwilkę. Okej. Stańmy sobie tutaj i zobaczmy, kiedy tą kiszonkę możemy opylić. Kiszonka, kiszonka. Pokaż wahania cen. No tak naprawdę te ceny to są takie, że możemy spokojnie wywieźć. No gdzie ja mogę wywieźć? Mogę wywieźć tutaj strych we wsi. Nie to. Boże. To oznacz miejsce. Dziewiątka. O. What the fuck? Czemu ta mapa jest taka dziwnie zrobiona, że ja nic tu nie widzę? Ja nie mam pojęcia, gdzie mam jechać. Ta mapa jest strasznie mikro. Nie da się jakoś przybliżyć?
Ciekawe. No nie wiem, gdzieś tam muszę jechać. Tak mniej więcej. Zaraz się odnajdziemy, widzowie. Jak już za pierwszym razem pojadę, to już drugim będzie git. Myślę, że z 3 razy będzie trzeba z tym jechać. Ale z drugiej strony, co mamy lepszego do roboty? Kurczę, ja nie widzę tego zielonego takiego słupka. O, powinien być już chyba widoczny. Bo wydaje mi się, że to jest dość blisko. Ale może mi się tylko wydawać. Słuchajcie, to tam nie, tam. Tam jedziemy. O, jest ten słupek, widzicie? Ale to całkiem bliziutko. Ale ten, disco party mają w tym. Ale piękne ule. Ślicznie to wygląda. B. Ej, jak ja mam tu ten Y? O. A, trochę hajsików wpadło. Nie jakoś bardzo dużo, ale trochę tak. Myślę, że 20 koła zarobimy za to małe pole. No nie jest to najwyższych lotów zarobek, no ale z drugiej strony lepszy taki niż żaden. Szczególnie, że na tej polskiej mapie zarobienie to będzie jakaś tragedia. Trzeba kupić więcej pól, widzowie. Myślę, że kupimy sobie te 3 tutaj, długie pola, właśnie po których jadę. Połączymy je i walniemy coś na nich. Takiego właśnie stricte na sprzedaż. O, ja nie mam pomysłu, co sprzedawać, żeby to... Ej, no czemu ty się nie ładujesz? Ładuj mnie się. No, a wracając jeszcze do tematu drugiej, równoległej serii właśnie, bo to będzie równoległa seria, nie tak, że porzucam Wośnicę i idę teraz sobie na Nosbyland. Nie będę tylko na tamtej grać, bo się zanudzę. To stwierdziłam właśnie, tam miałam takie komplikacje z nagrywkami. Bo chciałam to robić jako te fast speed run, nie wiem jak to, nie, speed player czy coś takiego to się nazywa, ale nie dałam rady, bo nie mogłam jakoś zgrać dźwięku, który nagrywałam jako opowiadanie, co robię z tym, co było na gameplay właśnie. Weź sio. Więc stwierdziłam, że nie ma to najmniejszego sensu i będzie trzeba po prostu wymyślić coś innego. Ej, my też mamy piękne ula. Podobają mi się. Mamy troszkę miodku, nie za dużo.
Ale zaraz tam zrobimy, wiecie, tak dużo, dużo, dużo tych uli. Tylko Boże, nim to ule zrobimy, to jeszcze trochę minie. Niestety. Nie wiem, czy te silosy są mi potrzebne, szczerze mówiąc. Szczególnie ten na nawóz. Może sprzedamy go, ten na nawóz na razie. I... Co? Aha, sklep, dobra. Pogubiłam się, <laughs> widzowie. Ile za niego dostanę? 15 tysięcy, no oczywiście, że sprzedajemy. Silos Michał zostaje, on jest bardzo potrzebny. Ja miałam rozbudowywać tą farmę, co póki co ciągle tylko coś niszczę. No i tyle. Nic więcej nie zrobimy. Nic więcej nie sprzedamy. Ale ule miałam kupić. Więcej uli. Potrzebujemy więcej uli, a one chyba nie były jakieś bardzo drogie z tego, co kojarzę, bo te ule były dość tanie. 4000. No to możemy postawić jeszcze. 1, 2, 3, 4. Zawsze to więcej będzie później tego miodku. Bo tu jest w takim razie 3, 6, 9, 12 razy 4, bo w takim jednym są 4 ule. 3, 6, 9, 12, 48. No to całkiem sporo jest tych uli już. Całkiem sporo. Dobra, wracamy do traktorka i będziemy dalej zbierać bele. Misja na dziś: bele i kiszonka. Super jest to, że pracownik może sobie jeździć z tą kiszonką, w sensie z tą prasą, bo mi się dzisiaj nie chce z nią jeździć. Narobiłam się ostatnio tyle kiszonki dla krów na mCreek, a potem usunęłam <laughs> save'a, więc w ogóle cudownie. Ale to jestem ja, to są moje pomysły. No nie da się tego inaczej określić po prostu. Ja już tak mam. Czasem podejmuję głupie, pochopne decyzje, potem je żałuję, ale akurat cieszę się, bo dzięki temu, że usunęłam ten serwer z mCreeka, w sensie ten save, to stwierdziłam, że będę sobie tworzyć sama świat, a wy na live stwierdziliście, że chcecie to oglądać, więc myślę, że to dobra opcja. Wyszłam na tym na plus. Bez dwóch zdań. Okej. A jeszcze ten serwerek muszę wbić później, troszkę pograć, ale myślę, że tego nagrywać nie muszę. O nie! No i po co mi ta bela trawy? Za szybko ją zgarnęłam. Widzieliście to? Aż laga dostałam. No nie, no nie, no nie, nawet nie będę tego komentować. Idę stąd, zdenerwowałam się. Nie no, ogólnie myślę teraz, które pola będziemy kupować. Może kupimy najpierw te. Co tu są? No, to jest koniec mapki.
Aha, koniec mapy, ale pole mogę mieć. Ciekawie. To jest chyba bardziej teren. Dobra, to tego terenu nie będę kupować, kupię, ale to pole może być z tym terenem. Na to nie wpadłam. Sprawdźmy sobie, jak te tereny wyglądają. To jest bardzo ciekawa opcja. W sensie bardzo ciekawe. Czekajcie, które to będą teraz pola? A, te. To jest mój ludek, nie? To jest tak. No, te dwa kupimy. A po co te drzewa tutaj? To chyba bardziej jednak opłaca się kupić te. Tu mamy 46 tysięcy, 28, 41. Ja pierdzielę, potrzebujemy jakieś 40, 87, 90... Jakieś 120 tysięcy potrzebujemy. Ciekawe, skąd mam wziąć te pieniądze. Jakie mam? 16 tysięcy. Na kiszący na pewno tego nie zarobię. A ja nawet nie chcę patrzeć, ile mam kredytu. Ale muszę to sprawdzić. 50 tysięcy. A, niedługo będę mogła ogłosić chyba bankructwo na Wośnicach, moi drodzy. Jak tak dalej pójdzie. Nie mam na czym zarobić. Choćbym bardzo chciała, ale nie mam na czym zarobić. I tak trochę lipa. Straszna lipa. Ojejku. Dobra, widzowie, niech on sobie to powozi. Ja to pozbieram i zaraz do was wracam. Zajmiemy się czymś jeszcze na tym odcinku, żeby to nie był tylko odcinek ze zbierania bel z kiszonką. Dobra, widzowie, ja już sprzedałam te bele. Nie wiem, czy mogłam powiedzieć, że zarobiliśmy dużo. I tak myślałam, jak on zbierał te bele, co możemy z tym wszystkim zrobić, jak zrobić, żeby zarobić i żeby to w ogóle miało sens. I stwierdziłam, że wymyśliłam. W sensie, nie wiem, czy będziecie popierać moje decyzje, jednak uważam, że bez ryzyka nie ma zabawy. I tutaj w tym przypadku to jakże cudne przysłowie ma miejsce w kredycie. Ale to zaraz będziemy robić. Pozwracajmy najpierw ten towar, który mamy wypożyczony, czyli kosiareczkę oddajmy, bo już nie będzie nam na razie potrzebna prasa, oddajmy. I to, i to. Oddajmy sobie ten cały sprzęt. I co, widzowie? No i teraz tak. Dobierzemy sobie kredyt. Dobierzemy sobie kredyt, kupimy sobie pola. Połączymy pola. Zrobimy sobie gigapole. Jak na tą mapę gigapole, bo ogólnie to nie jest. Dobieramy kredyt do 200 tysięcy.
Żebym tego nie przeklikała tylko. No i przeklikałam. Chodź. Dobra, mamy 175 tysięcy, moi drodzy. I teraz dobieramy sobie, moi drodzy, te pola, o których rozmawialiśmy wcześniej. Wspominałam o nich. Mówiłam, Jezusia. Mówiłam albo o tych, albo o tych, ale weźmiemy 106, 105 i 102 i połączymy sobie te trzy pola. Teraz to będzie tak, 112, 111 i 110. Te trzy pola połączymy. Zrobimy sobie duże pole i to 119 dołączymy sobie jeszcze do tych pól, co tutaj są. I tutaj rośnie akurat teraz pszenica, więc muszę poczekać, aż ona urośnie. Zobaczmy, czy tam na tych polach w ogóle coś rośnie, co kupiłam. Żeby zobaczyć, czy jest sens czekać. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. I tu rośnie jęczmień. Więc kiedy jęczmień zbieramy? Sprawdźmy to. Jęczmień ma zbiory w czerwcu, a nasza pszenica w lipcu. Czyli tak naprawdę do czerwca mogę się przespać i wtedy będziemy mogli tam działać, ale myślę, że najpierw połączę sobie te pola, bo nie ma sensu z tym zwlekać. Tam miałam, o, kombajn połączony z headerem, w sensie z tym, z kultywatorem. Dobra, to połączę te pola jeszcze dzisiaj na odcineczku, a myślę, że już w kolejnym porobimy sobie już zbiory i te inne pierdółki, które nam zostały do zrobienia właśnie. Tutaj mogę zniszczyć trochę plonów, łącząc te pola. To jest trochę ryzykowne, ale postaram się tego nie zniszczyć po prostu. I tyle. Najprościej w świecie. Postaram się tego nie zniszczyć, ale nie obiecuję, że to mi się uda. Bo wiecie, jak jest ze mną. Niestety nie zawsze chęci. Okej, zezwól na robienie pól. Dobra. Okej. Może tak jeden paseczek równy uda mi się do przodu zrobić i będzie git. Wtedy będziemy połączone już te pola i będzie można tutaj coś zasiać fajnego. Nawet jak miała samą pszenicę tutaj siać, to i tak się będzie opłacać. Raz na ruski rok posiejemy pszenicę, jęczmień na zmianę dla kur, a sorgo, a na drugich polach będziemy soję, rzepak i tam inne pierdółki, na którym będziemy po prostu zarabiać, to będą tamte pola. Nie no, żeby zarobić, trzeba jednak zainwestować. Cofamy. Mówiłam, że spierdzielę, wiedziałam, że tak będzie. Wiedziałam, że tak będzie, widzowie.
Zjechał mi ten kombajn i co? Boże, kombajn, to jest traktor. Widać, że późna godzina. Chociaż dopiero 21, więc nie aż tak późno, ale mój mózg już nie pracuje chyba o tej porze. Dobra. No i tu połączymy. Potem połączymy jeszcze tamte dwa pola. To jeszcze będzie chwila jeżdżenia. Też myślę, że takie dwa paseczki, bo akurat fajnie te pola są robione do łączeń. Pod tym względem tu muszę przyznać jednak, że jest git. Dobra, jedziemy na tamte pola. Połączymy sobie tamte i będziemy mogli coś tam posiać tak naprawdę mogę teraz, żeby nie marnować tego czasu. No bo tutaj tą trawę zostawię, może jeszcze na jedną kiszonkę, ale żeby nie marnować czasu, no to na tych dwóch polach spokojnie mogę coś posiać. Tylko że jak ja je wszystkie trzy połączę, to wydaje mi się, że ten siewnik po prostu popłynie po tych polach wszystkich trzech, a wolałabym, żeby tak nie było, bo nie chcę stracić tych plonów, które mam już tam jak gdyby na miejscu zrobione, więc nie będę łączyć jeszcze tamtego pola, póki nie kończy tam się ten jęczmień rosnąć. Boże, jak ja dzisiaj nie po polsku mówię, to jest po prostu szok. Jak to osoba, która czyta tyle książek, mam dzisiaj ewidentny problem z wypowiadaniem się. Ale musicie mi to niestety wybaczyć. To jest już drugi odcinek, który dzisiaj nagrywam, <laughs> więc... A pierwszy trwa 40 minut prawie. Więc trochę niestety już się nagadałam. Niestety, niestety. A nagadam się na pewno też w niedzielę na live'iku. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się zrobić. W zeszłym tygodniu nie dałam rady. A w środę było tak fajnie, że chcę to powtórzyć. Tylko że myślę, że już sianko sobie zrobię poza odcineczkiem, żeby po prostu was nie zanudzać tym sianiem dzisiaj już po tych wszystkich zbiorach kiszonki i tak dalej. A po prostu w przyszłym odcinku zrobimy sobie giga zbiory, łączenie pól dalej i co jeszcze? I nie wiem co jeszcze. Ale wszystko się, że tak powiem, wyjaśni już na bieżąco. Ok, wybierzemy tylko wspólnie zaraz co będziemy siać, tylko sobie odparkuję nasz bolid. Jedź, traktorku, jedź.
Nie, no musiałam kupić te pola, przecież żeby zarobić w farmingu, trzeba mieć skąd brać plony. Do czegokolwiek, cokolwiek chciałam zrobić, postawić jakąś fabrykę, czy cokolwiek, do wszystkiego potrzebuję mieć materiały. A żeby mieć te materiały, no to muszę mieć pola. Więc tak trochę, no, był problem z tym, więc musieliśmy to ogarnąć. Dobra, na razie tu mam bałagan, ale olejmy ten bałagan. I zobaczmy sobie, co możemy teraz zasiać. Pora siewu. Rzepak. I myślę, że właśnie na rzepak postawię, moi drodzy. Mój mały siewniczek muszę wziąć. Ten mikrosiewnik, Boże, on będzie 100 lat to siał. To jest kolejna rzecz, której potrzebuję, czyli siewnik większy. Strasznie tęsknię za moim dużym siewnikiem. Na szczęście na mojej nowej mapie, w sensie na No Man's Landzie, będę grać na dużym sprzęcie, bo ja jestem, jak już wiecie, fanką dużego sprzętu. Wielkiego. Ups, wjechałam w silos. To z impetem strasznym. Dobra. Naładowało nam się. I teraz, widzowie, będzie sianko. Będę sobie ten rzepaczek tutaj siać i potem w przyszłym odcinku mam nadzieję, że uda nam się go zebrać. On tam, rzepak zbiera się wtedy co pszenicę, z tego co pamiętam z poprzedniej serii, więc co? Bez zbędnego przedłużenia widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!